Ta mała dziewczynka popycha kelnerkę. Kelnerka upuszcza jedzenie na kobietę siedzącą naprzeciwko. Kobieta szybko wstaje i mówi gniewnie: co ty zrobiłaś? Kelnerka odpowiada: przepraszam. Dziewczynka odpycha kelnerkę i podaje swojej matce chusteczkę. Gdy matka otwiera chusteczkę, widzi napis: mój tata cię zdradza z inną kobietą. Matka jest w szoku. Patrzy na męża, który zajęty jest swoim telefonem. Matka pyta córkę, co to ma znaczyć? Dziewczynka ucieka, nie mówiąc nic. Matka biegnie za nią. W domu matka dzwoni do córki. W tym momencie wraca mąż i pyta o chusteczkę. Matka szybko wkłada chusteczkę do ust i ją zjada. Mąż jest w szoku i wychodzi. Następnie matka pyta córkę, teraz powiedz mi, dlaczego mówisz takie rzeczy o swoim ojcu? Dziewczynka odpowiada, to co napisałam było prawdą. Matka złości się i mówi, dobrze, przestań. Nie chcę słyszeć ani słowa więcej. Nigdy więcej o tym nie mów. Odchodzi w gniewie. Mała dziewczynka czuje się zaniepokojona. Potem wpada na pomysł i mówi, zadzwonię do wujka. Wujek przychodzi szybko i pyta, co się stało, kochanie? Dziewczynka mówi, potrzebuję twojej pomocy. Szepcze mu wszystko. Później mąż wychodzi z domu. Wujek potajemnie go obserwuje. Mąż wyciąga torbę z krzaków. W środku ma sztuczną perukę i sztuczne wąsy. Zakłada je i odchodzi. Spotyka swoją dziewczynę, z którą ma również córkę. Nagle chłopiec upuszcza portfel mężczyzny. Chłopiec szybko przykleja zdjęcie rodzinne, żony i córki mężczyzny i ucieka. Mężczyzna mówi do dziewczyny, zostań tutaj. Idę po mój portfel, odchodzi. Dziewczyna gniewnie potrząsa ręką i jej torebka spada. Widzi zdjęcie i zdaje sobie sprawę z prawdy. W tym czasie chłopiec pokazuje dowód swojej siostrze, żonie. W tym momencie wraca mąż i wyrwał portfel. Żona pyta gniewnie, dlaczego tak mówisz do mojego brata? I co masz na sobie? Dlaczego te wąsy i peruka? Mężczyzna jest zdenerwowany. Chłopiec mówi, to jego przebranie. Używa go, aby spotykać swoją drugą rodzinę. W tym momencie przychodzi też dziewczyna. Żona pyta, kim jesteś? Dziewczyna odpowiada, jestem narzeczoną Andreasa i to nasze dziecko. Jesteśmy razem od ponad dwóch lat. Pokazuje zdjęcie z torby i płacze. Żona mówi do męża, wytłumacz mi to teraz. Nic nie rozumiem. Mężczyzna kłamie, nie wiem, kochanie. Nie wiem, kim jest ta kobieta. To musi być jakiś żart. Ale chłopiec mówi, znam prawdę. Widziałem ich razem wcześniej. Dziewczyna uderza mężczyznę i mówi, mówiłeś, że jesteś inny, ale jesteś taki sam jak wszyscy mężczyźni. Nie chcę cię więcej widzieć. Mój syn i ja nie potrzebujemy cię, odchodzi. Mężczyzna próbuje porozmawiać z żoną, ale ona mówi, dość. Widziałam wszystko na własne oczy. Nawet wątpiłam w moją córkę tylko dlatego, że ufałam tobie. Ale twoja dziewczyna albo była twoją byłą. Miała rację. Ja też nie chcę cię więcej widzieć. Odchodzi od niego. Na końcu mężczyzna traci zarówno żonę, jak i dziewczynę.